Ogród pod szumiącą lipą. Zapraszam. Witajcie w ogrodzie pod szumiącą lipą. Dzisiaj przepiękna pogoda, tak jak wczoraj. Przepiękne słońce, niebo niebieskie. Ale jest u nas minus 12 stopni. Przez całą noc był taki mróz. I teraz też jest jeszcze minus 12. Wszystko zmroziło. Jest tak wszystko zmrożone, że po prostu wszystko sztywne. Ale dzięki temu jest pięknie. Wszystko dzisiaj od rana głodne. Ptaszki nakarmione już od rana. Już się cieszą. Też dzisiaj uzupełniłam karmnik wiewiórek. Orzeszki włoskie już zapakowane do karmnika, więc będą mogły sobie wziąć. Zaraz Wam pokażę. Ale wszystko zmrożone. No nie przypuszczałam, że aż taki mróz może być w listopadzie, bo to przecież jeszcze listopad. Orzeszki tutaj już, zobaczcie, w karmniku są. O, więc zaraz na pewno moje przyjaciółki, wiewiórki przyjdą. Chociaż nie wiem, czy przy takim dużym mrozie będą wychodziły ze swoich dziupli. No ale może. Zobaczymy. Ależ pięknie dzisiaj jest. Jeszcze piękniej niż wczoraj. No dzisiaj to tylko robótki domowe, bo przy minus 12 to już zupełnie na zewnątrz nic nie da się robić, bo po prostu marzną ręce. Marzną ręce, nogi, <laughs> głowa, mimo że w czapce. No ale trzeba coś będzie porobić w domu w takim razie. Przygotować sobie materiały na robienie ozdób świątecznych.
I zobaczcie, znalazłam tutaj w gałęziach biednego, biednego gołębia. Nie wiem, czy... Ojej. I on jest ranny, widzicie, bo ja widziałam, że go dziabnął go tutaj chyba jastrząb. Zostań, zostań, zostań! No popatrzcie, no poszedł tam. A jest ranny, no. Muszę go złapać. Chodź tutaj. Chodź tutaj, biedaku. Zaraz go spróbuję złapać. No i wiecie, był ten gołąbek ranny, ale widziałam, że ma obrączki na obydwu łapkach, więc chciałam go złapać do pudełka, bo jednak musiał go zaatakować ten jastrząb, bo był ranny na skrzydle i na brzuszku. I tutaj wzięłam go, wygoniłam spod tych gałęzi, bo ciężko było mi go złapać. I jak wyszedł tutaj na śnieg poza gałęzie, to udało mu się poderwać i poleciał tam do sąsiadów, bo chyba on jest tam z drugiej strony drogi. Tam sąsiedzi mają gołębie, więc poleciał prosto tam. To już tam właściciel na pewno zobaczy, że on jest ranny i na pewno go opatrzy. No ale dobrze, że go złapałam. Dobrze, że go znalazłam tu pod tymi gałęziami, bo inaczej to albo by... Bo on się w ogóle nie ruszał, bo był tutaj gałęzią przywalony tą ze śniegu. I albo by tutaj po prostu nie dożył, albo by wrócił ten jastrząb tutaj i go dalej może zaatakował wtedy. No, ale cieszę się, że dał radę odfrunąć. Na szczęście nie miał skrzydeł uszkodzonych, więc jest nadzieja, że właściciel go opatrzy. No to cieszę się, że pofrunął. No niestety tutaj jak koło lasu mieszkamy i tutaj ciągle krąży para właśnie tych drapieżnych ptaków, no to gołębie są narażone, a tutaj mają sąsiedzi i z jednej i z drugiej strony drogi mają właśnie gołębie, także że są te gołębie narażone na jastrzębie. No to dobrze, że się dobrze skończyło.
I znowu spacerek, no bo co innego można robić, jak jest taki mróz, tylko spacerować. Ramzes idzie sprawdzić miejsce, gdzie był gołąbek, bo właściwie to on znalazł tego gołębia. Wyczuł go pod tymi gałęziami, więc szybko zaprowadziłam go do domu i sama przyszłam go ratować. Bo tak to nawet ja bym przecież nie znalazła go. A on wyczuł, więc praktycznie on się przyczynił do uratowania gołębia. Tak. Pięknie te brzuski wyglądają, takie całe w śniegu. Tak, tutaj był gołąbek. Widzisz, tutaj był, już nie ma. Już nie ma. Nie ma tam nic już. Nie ma, Ramzes. Tak, tam był. Tam głęboko. No wyjdź stamtąd. Wyjdź, bo będziesz cały mokry. Teraz wszędzie sprawdza, gdzie ten gołąb był, bo on tędy wyszedł. I tutaj jeszcze zielone liście są. No chodź. Chodź, idziemy. Trzeba oczepać. Strasznie się przyginają te brzuski. No widzicie, no nic ciekawego nie ma, jak jest taka zima. Bo nic ciekawego się nie robi. Ptaszki oczywiście ucztują. Już wszystko zjadły. To, co rano nasypałam. Zaraz wstawię wam filmik, jak pięknie wyglądają w tym karmniku. Jakie są radosne i szczęśliwe, że mają tyle pokarmu.
No i to na dzisiaj tyle. Do zobaczenia i do usłyszenia. Proszę o subskrypcję, polubienie i bądźcie ze mną na moim kanale. Pozdrawiam.